Rynko Paczesko.
Jakie jest sranco papiesko? To jest ciało pacesko.
<laughs>
Profesjonalnie się to jak kawa.
No, jak?
Cibo.
Cibo, tak? Ja już nie wiem, ja już nie
Cibo paczesco.
Chcesz cipo?
wiem. Ja już sam zgłupiałem.
Ty chcesz w cipo, zaraz cię na dach wrzucę.
A więc idziemy dalej śladami Magdy Gessler. Ona tutaj była.
Dzisiaj wersja Dawida, czyli wege.
<laughs> Wege, wege, wege?
Wege, dzisiaj wege.
Nie.
Jak nie, no to jest sama pizza wege.
No to z jajkiem jest wege.
No to masz tam jajko sadzone.
Białka, białka, tak.
Białko czasie.
Magda Gessler poleca.
No.
Dobra.
Dobra, no dzisiaj jesteśmy w pizzerii Cibo.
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 Pasecco.
Parzesco. <laughs>
Pasecco.
Jakoś tak, to się wytnie.
Nie nagrywaj tego. <laughs>
Zrobimy teraz coś na śmieszno.
Dobra, no idziemy, zobaczymy.
Idziemy sobie zjeść zieleninę.
Pizzeria jest po rewolucjach pani Magdy. No zobaczymy, co tam dobrego jest.
Ale nie ma żadnego mięsa. Jest cała sama zielenina i owoce, warzywka, więc to jest pizza wege dzisiaj dla Dawida, bo on mówi, że dzisiaj chce se nie pojeść, bo on żreć tyle nie chce.
Nie może.
Dobra, to co, idziemy? Za chwilkę nagramy.
No idziemy, no zobaczymy.
No, zobaczymy, co tam jest.
Sprawdźmy to gówno.
No. Bye.
Wybraliśmy tą restaurację dlatego, że polecała ją Magda Gessler. Była to restauracja po jej rewolucjach właśnie. Poszliśmy to sprawdzić. I wszystko było ok. Ciasto w porządku, składniki w porządku, naprawdę świeże. Tylko jedna opcja nas tak jakby no zawiodła. Nie było tam praktycznie mięsa. Więc to jest naprawdę restauracja tylko i wyłącznie dla ludzi, co są wege. Po prostu są wege. A mięsożercy nic tam raczej nie znajdą. No, zobaczycie, no ja sobie wziąłem taką najlepszą mięsną pozycję, co tam było. No i w odcinku zobaczycie, no co to było. Dzisiaj dostaliśmy właśnie, no tak widzisz. Ja ci pokazam, jak to ma wyglądać.
<laughs> Czego się wstydzisz? Czego się wstydzisz?
No a więc dostaliśmy właśnie nasze zamówienie. I
I co? I chłopaki zamówili pizzę, ja sobie zamówiłem gnocchi, tak?
tak, no czyli wziąłeś z kurczakiem. Dokładnie tak.
Bo ja na trzech taką pizzą bym się nie najadł, a jakbyś mógł tutaj nagrać, tutaj jest wege, tak jak mówiłem.
Jest jajko sadzone. Są kapary. Nie, nie kapary, szparagi. Pomidor. Cukinia, pesto.
Pomidorki te koktajlowe, a mi to w ogóle na brokuły wygląda.
Pizza. Pizza po pani Magdy Gessler, nie? Ale tutaj jest to salami, co pani właśnie mówiła, że jest, po jednej stronie jest
Pizza vege.
A, i salami, no.
ostre, a po jednej jest łagodne. To ja sobie najpierw pierwszy bez sosu spróbuję.
Zaraz spróbujemy.
Ja ogólnie szukałem pozycji z mięsem i znalazłem jedną, czyli właśnie to coś, gdzie jest przynajmniej kurczak.
To nie jest to coś, tylko to jest gnocchi.
Gnocchi z kurczakiem. Dobra, no testujemy.
Opa.
Jest gorące.
Gorące?
To zaznaczyć trzeba, że to jest włoska pizza.
No.
No i też długo czekaliśmy, bo czekaliśmy ile? No z pół godziny ponad. Niech się wujek Paolo wypowie, czy tyle się robi włoską pizzę.
O, dokładnie.
W tej sałatce mam kurczaka i ziemniaki jak na razie.
Jakie ziemniaki?
Jakie ziemniaki? Na pewno nie ma ziemniaków.
To jest gnocchi.
Gnocchi.
No, nie wiesz, co to jest gnocchi?
Nie wiem. Ale podobne do ziemniaka.
Ja to wezmę tak w rękę normalnie.
Ale mi to smakuje, bo to jest jeszcze z takim serem, tak jak tutaj widać. Fajny serek, fajnie to komponuje. No wiedziałem, co wybrać, no ja przynajmniej zjem ze smakiem.
Ciasto jest dobre.
Mhm.
Jest fajnie upieczone. No i te brzegi mają takie fajne, chrupiące.
Ciasto duży plus, no.
Ale tak samo, no, dziwnie to podchodzi.
Ale dziwne te składniki są, naprawdę.
No ale co? Pani Magda Gessler poleca tą pizzę, tak?
Tak, to jest pizza skomponowana przez panią Magdę.
Dokładnie.
Dlatego idziemy śladami Magdy Gessler.
Ona ją wymyśliła. Dokładnie, no.
No i ja wam powiem, że szczerze ja bym tego nie zamówił.
Zobaczymy dero.
Ale
Bierz jajko i ten, co spadło.
dawaj, cukinie. Nie no, tak szczerze to dupy nie urywa, no.
Nie urywa, no. Takie coś innego na pewno.
Ale te składniki to tak nie bardzo nawet ze sobą nie leżą.
A powiedzcie mi tak, jak zjedliście już tą połowę, czy taka pizza na jednego by wam wystarczyła? Najedlibyście się tym, czy nie?
No, na jednego to myślę, że tak, bo
Na jednego było okej, no.
samo to ciasto jest dobre, powiem ci szczerze. Powiem ci szczerze, że chyba
Grube jest z tego, z brzegu, a w środku jest cieniutkie, no.
te brzegi ma fajne.
Nie wiem, ja jak idę się najeść, no to muszę mieć mięso.
No ja też jestem mięsnożercy, no uwielbiam mięso, kocham mięso wręcz mogę powiedzieć nawet.
Mam tego brokuła od was. <laughs>
To jest pesto, a nie brokuł.
Albo no, no.
Mogę sobie wziąć sosu? Przetestuję z sosem.
Nie możesz.
Nie mogę.
Nie, bo mamy za mało.
A tam pierdzielisz. Jedną łyżeczkę z sosem.
Ty, oliwa ci leci.
Polejemy na listka.
O, tutaj jest to ostre salami. Bo lekko odpadło.
Serio, dobre smaki ma. Nie ma jakiejś tragedii.
Nie wiem, mnie nie przekonuje sam wygląd.
Smaki nie są złe, tylko że powiem ci, że takie dziwne.
Powiem ci, że z
Czuć teraz to pikantne.
Ale same te, na przykład ta cukinia, no to...
sosem czosnkowym te moje danie jest jeszcze lepsze. Więc może powinni też dodawać do tego sos czosnkowy.
A to co to jest w ogóle? To jest pesto i co to jeszcze było to białe?
Jak ci sos czosnkowy smakuje, to musisz się umówić, wiesz z kim?
Z kim?
Z byłą Jarusia. I ją zabierzesz na pizzę.
Bo ona lubi sos totkowy.
No.
A to nie jestem w temacie. Nie mam czasu oglądać TikToków. Ale nie, dobre.
Sos totkowy.
Ja powiem, że dobra nawet, no.
Jest dobra, ale...
Ciasto jest smaczne strasznie. Czuć je cały czas.
A jajko potrzebne tu czy nie? Czy jajko to jest takie...
Powiem ci, nie czuć tego jajka. Ja nie czuję.
No jest mało go, to jest takie ozdobne tylko tak, o. Ale serio?
Bo według mnie do pizzy nie powinno się dodawać w ogóle jajek.
To tak jakbyś wziął pizzę z ananasem.
No znaczy ja akurat lubię ananas.
No właśnie.
No.
I hawajska to jest no jedna z lepszych pizz dla mnie.
A ja wolę jakiegoś, nie wiem, głodny rzeźnik, tego osioł w kurniku na przykład.
Samo mięcho.
Samo mięcho, no wszędzie, no, zbójnicka.
No tak, samo mięcho tak, ale ogólnie jak idziesz z dziewczyną, która nie będzie ci żarła samego mięcha, hawajska może być git.
No to ona bierze taką właśnie pizzę, a ja biorę, w zależności co jest w karcie, nie?
Tutaj nie ma mięsa.
To nie ma mięsa, no to musiałbym zjeść margaritę.
Nie no. Nie mówmy, że nie ma, bo jest. Jest szynka prosciutto.
O jest, prościutko szynka, no takie
Jest salami.
No, to tylko to. <laughs>
PPD, no.
Ale no to jest pizza włoska, no to co tu innego powiedzieć, tak? Tutaj nie będziesz miał kurczaka, chociaż masz kurczaka w nocy.
No. No, za to masz kurczaka w nocy.
Aż tak bardzo nie urywa, ale jest dobra, powiem ci. Tylko te składniki są takie...
Masz.
No pierwszy raz taką pizzę jem sobie.
Ja też pierwszy raz taką pizzę jem, no.
Tak samo jadłeś kiedyś pizzę z kapustą kiszoną?
Serio.
Mhm.
To jest dobre właśnie.
Fun pizzy była.
W pizzy była?
Z kapustą kiszoną?
Mhm. Była.
Pamiętam od swoją pizzę akurat dużo zamawiałem na dowóz.
No, bardzo dużo żeśmy zamawiali tą fon pizzę ogólnie. Każdy pijany na gastro. O, dobra, dawaj fon pizzę, najszybciej będzie i mają giganty po 60 cm.
Tobie smakuje to? Gnocchi czy nie?
Oczywiście, że smakuje. Gnocchi to jest coś, co właśnie pierwszy raz jem.
Mm.
Nie jestem znawcą kulinarnym.
To jest według ciebie ziemniak.
No właśnie dlatego mówię, że nie jestem znawcą kulinarnym, bo założyliśmy ten kanał, żeby mówić, co nam smakuje, a co nie. Tak naprawdę, jakbyśmy chcieli robić tutaj kanał i bym udawał kogoś, kim nie jestem, czyli znawcą kulinarnym, że idę do nich do kuchni i mówię, no to to nie o to chodzi.
Troszkę przypalona w niektórych miejscach, ale...
Ale fajnie jest właśnie, bo to ciasto jest takie.
Szczerze, ja do mojego jeszcze bym dodał boczku i ja bym już był usatysfakcjonowany.
Tutaj boczku?
No, jeszcze boczek tak fajny. W kosteczkach.
Buldaki.
Buldaki? <laughs>
Rafał lubi buldaki.
No, Rafał kocha buldaki.
No.
Nie?
Już myślałem, że chcesz odłożyć pomidorka.
Pierwszy, ostatni raz to jadłem.
Buldaka?
Dokładnie.
Mhm.
No ale kuchnia wege, no.
Nie wiem, powiem tak szczerze, że pani Magda Gessler to ma taki właśnie widać po tym, że po tej pizzy to ma dziwne gusta i dziwne smaki.
Dziwne gusta. No.
No takie zdrowe, nie? Mi się wydaje, że wiesz, wszystko co nam wprowadza to takie zdrowe, żeby było, nie?
Sosu czosnkowego tak nawiasem nie polecam, bo z czosnkiem to ma za nic do znaczenia w sumie. Bardziej śmietana.
No.
Ale tak samo na odcinkach Kuchennych Rewolucjach, co oni dają te przystawki, to było bardzo dużo odcinków, gdzie dają te właśnie przystawki z takimi właśnie selerami, nie selerami, takimi warzywkami. Takie wege.
To zależy też od restauracji, od pizzy czy od czegoś takiego, nie? No tak najbardziej to mi ciasto na pizzy z tego smakuje.
I ciasto i ten sos pomidorowy jest dobry. Na tym co jest i jest oliwa jeszcze dobra na polana. A tak to takie...
Tam oliwa to sam było, że można było sobie wziąć i polać, nie?
Jak już my byli w tamtej restauracji, to ta oliwy, co miałeś 4 do wyboru, to naprawdę, no posmakowałem pierwszy raz tej oliwy i posmakowało mi ogólnie to, nie?
Ale tak, no bo odcinek z pizzy oczywiście miałby być już dawno.
No mieliśmy dla was mieć odcinek, no ale
Ktoś się źle czuł wtedy w tym odcinku i grymasił za bardzo.
Tak. I żeśmy po prostu zjedli i nie nagrali. A mielibyście bardzo fajny materiał.
Grymasiłeś.
Ja się nie będę wypowiadał na ten temat.
Nie, ciasto jest naprawdę...
Dobre, no.
U mnie dania było... Złączone smaki były takie fajne. Nie było to wege do końca, było takie pół na pół, bo był kurczak. Ale jakbyśmy dodali jeszcze tego sosu czosnkowego, którego wziąłem łyżkę i spróbowałem z tym sosem, by lepiej oddało. <laughs> Przyjęło się.
Chyba tak.
Bardzo dobre. Moja opinia takie 8 na 10, bo jednak troszkę mi tutaj brakuje mi boczku i sosu czosnkowego. Jakby to miało boczek i sos czosnkowy, dyszka by wleciała na bank. Ale no każdy ma inne smaki.
Dokładnie. Każdy lubi co innego.
Dokładnie.
No ale w jakichś takich restauracjach włoskich prawdziwych to jest na przykład boczek albo coś? Chyba nie.
Jakiś na pewno jest boczek.
No powiem ci, że w takim sklepie jednym, sieciówce, jak masz tydzień włoski, to boczek kupywałem z Włoch.
Ciekawe, czy to faktycznie był z Włoch, czy z Lidla, tylko nalepka z włoska, nie?
<laughs>
Nie no. Dobra, ale tak szczerze to nie moje smaki, no bo tak, ja też jestem mięsożerny.
No też nie moje smaki, no.
Jaka ocena?
Także no, oceniłem na taką szóstkę, tylko ze względu na ciasto, nie? A tak to taka...
No bo ciasto i ten sos pomidorowy naprawdę dobry.
A składniki świeże?
No, ale tak to...
Świeże, no.
Świeże, świeże, trzeba przyznać, to nie ma co do tego podjazdu, nie? Były świeżutkie, ale no, nie moje smaki.
Ale czas oczekiwania też był długi.
Też był długi, no. Czekaliśmy chyba z 30 minut.
No 35 minut.
Składniki podobno ściągane specjalnie z Włoch są, nie?
No tego nie sprawdzimy.
O ile wprawdy będzie w tym? Nie wiadomo.
Nie no, ja to też dam taką mocną szóstkę, nie wiem.
No, nie wiem.
No to w sumie nie moje smaki, no.
Czyli jednym słowem, nie przyjeżdżajcie.
No znaczy, chyba że ktoś jest wege. Jeśli ktoś nie je mięsa ciągle właśnie...
Musi być ten odcinek, że anty i tyle, no.
Tak, ale tak jak mówię, no jeśli ktoś jest taki wege zapalony, że on mięsa nie je, bo to ze zwierząt i tak dalej, no to serdecznie zapraszam, se możecie sprawdzić, jak chłopaki mówią, że dobre, to bez kurczaka też se możecie zamówić, to będzie wam smakować, mogę polecić.
Gnocchi.
Dokładnie. I mają tutaj jeszcze w ofercie makarony.
Makarony. Dobra.
I sałatkę.
To kończymy.
No. Także miłego oglądający.
Do następnego.
Pamiętajcie, sub, łapka, dzwonek.
I coś po sobie w komentarzu. Na razie.